Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Uważajcie, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy czas ten nadejdzie. Bo rzecz ma się podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż. Zostawił swój dom, powierzył swym sługom staranie o wszystko, każdemu wyznaczył zajęcie, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie. Z wieczora czy o północy, czy o pianiu kogutów, czy rankiem. By niespodzianie przyszedłszy nie zastał was śpiących. Lecz co wam mówię, do wszystkich mówię. Czuwajcie. Oto słowo Pańskie. Umiłowani przez Chrystusa Pana, bracia i siostry, zarówno ci, którzy zgromadzeni są w tym kościele, jak powiedział ksiądz prałat, od najmłodszych po weteranów. I wcale nie chcę wypominać, że ksiądz prałat chyba jest jednym z najbardziej zaprawionych w boju oazowiczów, bo kiedy ja się rodziłem, to już był animatorem ksiądz prałat. Także trochę czasu jest związany z ruchem Światło-Życie. Ale też bardzo serdecznie witam i cieszę się z tych, którzy łączą się z nami przez transmisję. Moi drodzy, rozpoczynamy dzisiaj tak naprawdę nie nowennę, ale święto patronalne, bo wielu z nas już nie pojedzie do katedry, nie uda się tam, aby we wspólnocie diecezjalnej trwać na modlitwie. I dlatego jesteśmy tutaj. Dlatego tutaj się gromadzimy, aby poprzez liturgię uświadomić sobie, że tu jesteśmy jedno i tego nam póki co nikt nie może zabrać.
I pytanie, po co tutaj jesteśmy? Po co kolejny adwent w naszym życiu? Po co wreszcie to nasze zgromadzenie? Przecież znowu zaczynamy od tego samego, od wezwania do nawrócenia. Świat wydawać by się mogło, że jest bardziej atrakcyjny, bardziej kolorowy, ma tyle mieniących się kolorami pokus, a my przychodzimy tutaj. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, aby czuwać, żeby wyjść naprzeciw przychodzącego Pana. Możemy siebie pytać, dlaczego potrzebujemy Jezusa? Dlaczego wołamy Maranata, przyjdź Panie Jezu? I znalazłem kilka takich motywów, dla którego czekamy na Pana Jezusa. Bo zobaczcie, człowiek XXI wieku ma już za sobą loty w kosmos. Mamy wspaniałe drogi ekspresowe, autostrady, ale pogubiliśmy się i zapominamy o drodze do Boga. A Pan Jezus przychodzi i mówi: ja jestem drogą. Człowiek XXI wieku to ten, który zgłębia tajniki wiedzy. Poprzez nauki przyrodnicze potrafi coraz piękniej, dokładniej odkrywać świat, ale jednocześnie staje wobec wielkiej niewiadomej. Bo im bardziej zagłębia się w naukę, tym widzi, że to wszystko nie mogło powstać samo z siebie. I my, ludzie XXI wieku, mamy wiedzę, ale coraz bardziej chyba oddalamy się od prawdy. A Pan Jezus przychodzi i mówi: ja jestem prawdą. Nigdy medycyna nie była aż tak bardzo posunięta jak dzisiaj.
Życie człowieka nigdy nie trwało tak długo jak dzisiaj. A mimo to człowiek ciągle umiera. I człowiek ciągle lęka się umierania. A Pan Jezus przychodzi i mówi: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Każdy z nas zapewne, może nawet i ci najmłodsi, mają telefon, choćby taki zabawkowy. Stale jesteśmy na łączach internetowych. I dobrze, bo to jest dobrodziejstwo. Ale coś, co miało nas przybliżyć do drugiego człowieka, często sprawia, że nie dostrzegamy tych, którzy są najbliżej. I żyjemy w świecie samotności. A Pan Jezus przychodzi i mówi: ja chcę być Twoim przyjacielem. I tego doświadczamy we wspólnocie. Kiedy w obecnym czasie na protestach, na transparentach jest napisane wybór nie zakaz, jest żądanie wolności, to my widzimy, że wolność bardzo łatwo może przerodzić się w samowolę, a nawet tyranię. A Pan Jezus przychodzi i mówi: jestem tutaj, aby służyć, bo ja jestem królem, królem, który jest sługą. Kochani, kiedy coraz trudniej nam dostrzec człowieka, zwłaszcza tego bezbronnego, który sam nie może się obronić, który właśnie jest zabijany, którego z góry próbuje się dzisiaj przekreślić, zwłaszcza na krańcach jego życia. Ale przecież jest tyle osób wykluczonych. To Pan Jezus przychodzi i mówi: ja jestem człowiekiem. I tak o nim powiedział Piłat, kiedy przyjął na siebie wszystkie razy, wszystkie rany człowieka każdego czasu.
I dzisiaj staje przed nami. I może nawet pyta, na jakiego Boga czekasz? Czy takiego ze świętego obrazka? Czy takiego, którym ja jestem? Dzisiejsza liturgia bardzo mocno nas wzywa, abyśmy czuwali. Byśmy czuwali i byli gotowi, bo nie wiadomo, kiedy Pan przyjdzie. Nim przyjechałem tutaj, zadzwoniła do mnie Bożenka Białopiotrowicz. Pozwoliła mi o tym powiedzieć. Może nawet teraz nas ogląda, mówiąc, że przed chwilą rozmawiała z Tomkiem, który jest w szpitalu w związku z COVID-em. I mówi, to do Tomka dzisiaj przyszedł Pan Jezus. Mówi, nie spodziewał się. W godzinie miłosierdzia przyszedł ufoludek cały zamaskowany i pyta, czy chce przyjąć Pana Jezusa. Mówi, Tomek z wielkim wzruszeniem, okazało się, że to był kapelan, z wielkim wzruszeniem przyjął Komunię Świętą, bo nie spodziewał się, że na ten oddział przyjdzie Pan Jezus, przyjdzie ksiądz niosąc Najświętszy Sakrament. I moi drodzy, czy ja jestem gotowy? Czy jestem gotowy na przyjście Pana? Zobaczcie naszą wspólnotę. W ostatnim czasie nawiedzają śmierci. I śmierć Tomka Kanara, i śmierć mamy Ewy, i śmierć mamy Emilki. Wczoraj był pogrzeb i kolejne śmierci, o których się dowiadujemy. I nie wiemy, czy to spotkanie w takim gronie nie jest ostatnim. Dlatego Pan Jezus pyta, czy Ty mnie rozpoznasz? Czy jesteś gotowy? Ale też to czuwajcie, to bądźcie gotowi, ma jeszcze inne znaczenie. Bo to jest pytanie, czy jesteś gotowy w tym trudnym czasie trwać w formacji.
Kiedy może trudno ci jest przeżywać spotkanie w przestrzeni wirtualnej, kiedy może przez internet trudno ci się dzielić, kiedy może krąg czy małą grupę jest trudniej zebrać. Ale czy ty chcesz, bo może właśnie na tym spotkaniu po ludzku trudniejszym Bóg chce dotknąć twojego serca. Ale też, kochani, bardzo się cieszę, że jesteście tutaj, mimo tej późnej pory, bo bardzo dobrze jest spojrzeć w wasze oczy, choćby z daleka. Bardzo dobrze jest wyobrazić sobie za tą maseczką uśmiech, życzliwość drugiego człowieka. Ale moi drodzy, istotą formacji jest moje spotkanie z Bogiem, moje przeżywanie Eucharystii, moje owocne korzystanie z sakramentu pojednania i pokuty i moje pochylenie nad Słowem Bożym. Czuwajcie. Ale kochani, to wołanie o przychodzącego Pana już się spełniło. Słyszeliśmy w pierwszym czytaniu wołanie proroka Izajasza. Obyś rozdarł niebiosa i zstąpił. I wiesz co? Pan Bóg to spełnia teraz. Bo jako wspólnota Kościoła za chwilę będziemy świadkami konsekracji, kiedy Chrystus pojawi się na ołtarzu. I On rozedrze niebiosa i zstąpi tu na ziemię, będzie Bogiem z nami, jest Bogiem z nami, Emmanuelem. Ale czy nasze oczy, czy nasze serce będzie otwarte, aby dostrzec Go? Prośmy zatem w czasie tej mszy świętej, ale w czasie całego Adwentu, aby Pan prawdziwie przychodził. I możemy to czynić za pośrednictwem i za wstawiennictwem niepokalanej Matki Kościoła, naszej patronki, tej, która pierwsza uwierzyła i przyjęła Słowo. I to Słowo stało się ciałem i jest wśród nas.
Niech zatem ta Eucharystia będzie przyjęciem i otwarciem drzwi temu, na którego już czekamy i który już teraz, dzisiaj przychodzi do nas.